Siemano ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na moim filmie, na moim kanale. Dzisiaj zagrałem w Minecrafta. To już jest czwarty odcinek z tej gry. Dobra, zaczynamy. Dobra, już teraz idziemy do kopalni pokopać troszkę węgla, czy tam żelaza, czy po prostu zwykłego kamienia. Po prostu, no znowu będzie tutaj ten muzyczka i takie tam. I będziecie zapytać, dlaczego teraz jest teraz kolejny będzie odcinek z Minecrafta, dlatego że jest mało odcinków z Minecrafta, a ja chcę, żeby było troszkę ich więcej. Co nie? Czekajcie, widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy na miejscu. I teraz kopiemy sobie po prostu ten. Co nie? Tutaj możemy tak gadać normalnie, coś o czymś porozmawiać. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za te 100 subskrypcji. Jestem bardzo wam wdzięczny za to. Jeszcze wbijcie na poprzedni filmik, czyli ten, co tam też dziękował pewnemu gościowi. I on też ma fajny kanał, więc możecie do niego wbić. Po prostu wbicie na ten filmik i tam po prostu w opisie jest ten jego kanał. Dobra, kopiemy sobie dalej. Teraz może to robię tutaj cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, już jesteśmy. Jak widzicie, już troszkę sobie pokopałem, no nie jest tak dużo, ale teraz będziemy skręcać w inną stronę, bo tu jest za dużo tego, no tego kamienia dziwnego. Nie wiem, jak się to nazywa. Czekajcie. Tego jest za dużo tego granitu. I po prostu teraz pójdziemy w inną stronę. A jak w tą stronę też będzie ten granit albo ten drugi kamień. Grafit chyba? Nie wiem. Bo jest granit i chyba grafit, nie wiem. Jak będzie tutaj też, to kopiemy się troszkę bardziej w dół, co nie? I za chwilę pójdziemy znowu, zobaczymy, czy też tam będzie jakieś fajne zwierzęta. No dobra, tutaj będzie kolejny ten. No teraz kopiemy w dół. Oczywiście nasz dom będziemy sobie rozwijać. Będzie potem może jeszcze lepszy niż teraz jaki jest. No i sobie dalej kopiemy, czyli i widzimy się za chwilę. Dobrze, jesteśmy i pewnie się zapytacie, dlaczego robię tak dużo cięć, dlaczego ciągle no tak robię, bo po prostu nie chcę, żeby wam się nudziło, bo jest takie troszeczkę nudne. Tylko kopać takie tam, a wy tylko na coś patrzycie. Co nie? No i dobra. Kopiemy sobie dalej. I możemy sobie pogadać o różnych rzeczach. Nie wiem <laughs> o jakich. Może mam pomysł, może zrobię ten. Na razie łatwy.
Na razie niech będą potwory. Dobra. Na razie nie ustawię na normalne, dlatego że mogą się wtedy pojawić te małe zombie i mogą mi wbić przez okno. Przez no bo tam nie mam okien. Jak będę miał już okna, to ten. Znaczy pająk chyba też może mi wbić, ale ciul z tym. Dobra. A wam coś pokażę, patrzcie. Pokażę wam, odkąd ten zacząłem, a gdzie jestem teraz. Patrzcie, teraz patrzcie. Odtąd, tu, patrzcie, tutaj tak szłem, tutaj kopałem. Tam też troszkę kopałem. Tak, tak. Tutaj sobie kopałem, tutaj, no tutaj sobie też kopałem. No dużo kopałem, tutaj dalej tak sobie kopałem. Tutaj gdzieś chyba były te, nie. Tutaj chyba było żelazo, albo węgiel. Tutaj też chyba był węgiel, albo żelazo. Tutaj też dalej kopałem, tak to chyba był chyba węgiel. Tutaj, nie wiem, też chyba było żelazo, nie wiem. Tutaj było, no tutaj zrobiłem takie jakby kółko. Ten potwory. No zrobiłem tutaj takie kółko. No i poczekajcie. Tutaj może rozświetlę, żeby się potwory nie pojawiały. No i tutaj tak dalej, dalej sobie kopałem. Po prostu dużo kopałem, co nie? Tutaj chyba był ten żelazo. Tutaj, no i tutaj jest właśnie ten, kopię dalej. Właśnie taki, no to było właśnie w krótkim czasie, takim bardzo krótkim. Sobie tutaj kopałem. Co nie? Dobra, kopiemy dalej. Trzeba postawić pochodnie i kopiemy dalej. Za chwilę musimy pójść spać. A już może pójdziemy spać. Albo jak jest dzień, to musimy coś w ogóle zjeść. Musimy, więc po cięciu za chwilę sobie coś zjemy. Szybko piecz się! Tak jeszcze malutko, dobra, mamy jedzonko. Bo za chwilę byśmy umierali, gdybyśmy teraz ten nie mieli jedzonka. Bo pomyślałem sobie, że sobie pobiegam i teraz się ten, jestem teraz głodny, pobiegałem. Dobra, jest na razie dobrze. Jeszcze damy to mięsko.
Zrobię sobie miejsce weku. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Mamy żelazo. Musi być chociaż 64, żebym mógł coś robić. Wtedy będę wiedział, że mogę więcej kilofów, czy tam sikier, czy łopat, czy innych rzeczy zrobić. Więc wtedy bardzo pewne, że zrobię. Teraz to nie jestem taki pewien, bo... Nie? No rozumiecie po prostu. Gdzie tutaj... Tu. Dobra. I sobie zjedliśmy. Droga, weźmy sobie to. Poczekajcie, zrobię cięcie. Zobaczcie, jak widzicie, teraz mam sobie w ekwipunku zupkę. I już nie będziemy głodni. Jeszcze baraninę mamy. Więc jest jak najbardziej spoko. Muszę troszkę oszczędzać, troszkę. Nie mogę aż tak biegać, bo wtedy tracę głód. Jestem strasznie głodny tutaj. W tej grze. Oczywiście w realu nie. Chyba nie powinno być biegać i skakać, bo wtedy jeszcze więcej ten tracę. Tu. Chyba za chwilę pójdziemy na dwór. Ten na dwór. Tu, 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 tu. Oczywiście jest tutaj dodaną muzyczkę, co nie? Będzie fajniej. Z muzyczką. I tak za chwilę kończymy odcineczek, bo nie może być za długi. Czy mógłby być, ale takiej nie chcę, bo wtedy są jeszcze bardziej nudne. Takie długie. Dłuższe będą na komputerze, bo wtedy będzie coś się działo. Nie? Dobra, to może pójdę sobie na górę i się pożegnamy. Dobra, już jesteśmy na górze i tu się z wami pożegnam. Myślę, że filmik wam się spodobał. Jeśli filmik się wam spodobał, zostawcie tutaj 5 łapek w górę i subika też, jak chcecie. Jak ktoś nie chce, to nie musi. Jak się wam filmik, znaczy jak się wam mój kanał spodoba nowym widzom, to możecie zasubskrybować. Teraz dobijemy 200, aż 200 subskrypcji, więc ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Siema.